Siema! W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak przerobiłem moją spawarkę. Zanim zaczniemy, to na początek trochę teorii. Wyróżniamy takie trzy podstawowe rodzaje spawania. Jest to elektroda otulona, czyli MMA, Migomat, no czyli MIG/MAG i TIG. My skupimy się na tych dwóch pierwszych. Przy spawaniu elektrodą otuloną wykorzystujemy taką właśnie elektrodę. Ona ma taką otulinę, która podczas spawania rozkłada się na gazy osłonowe, które chronią spoinę. W spawaniu MIG/MAG rolę takiej elektrody pełni drut, który jest rozwijany z rolki przez specjalny podajnik. No i gaz jest podawany bezpośrednio z butli, chyba że mamy specjalny drut, który tak jak elektroda rozkłada się jeszcze na gazy osłonowe. Ja postanowiłem przerobić swoją spawarkę MMA na Migomat. Zobaczmy, jak mi to wyszło.
Punching, yeah, we're gonna have it all. Cloud nine jumping happy. I got you, you got me. Engines running, we'll be taking on the dawn. Treasure hunting glory. I got you, you got me. Dragons at the gate, they won't stop us getting to the top. Whoa, flying into space like a rocket, never giving up, never give up. I was all alone when I started, always been the same. Now you're here, the journey's uncharted, everything will change. You know we rule the world, you know we rule the world. Rule the world, you know we rule the world. Thunder crashing as we're breaking down the walls. Lightning flashing, lucky I got you, you got me. Rainbow crossing as we're heading for the sun. Ain't no stopping, ready, I got you, you got me. Dragons at the gate, they won't stop us getting to the top. Whoa, flying into space like a rocket, never giving up. I was all alone when I started, always been the same. Now you're here, the journey's uncharted, everything will change. You know we rule the world, you know we rule the world.
Yeah, yeah.
Rule the world, you know we rule the world. Rule the
No i niestety coś jak zwykle musiało pójść nie tak. Mój podajnik był za słaby i nie był w stanie podawać drutu. Musiałem więc kupić cały mechanizm podajnika dedykowany już do spawarek.